W hali sportowej Szopienice rozegrano turniej siatkarski. W zmaganiach udział wzięły drużyny Sokoła 43 AZS AWF Katowice, Silesii Volley oraz białoruska Zhemchugina Mozyr.
Jest to taki czas, gdzie można sobie troszeczkę popróbować, bo wiadomo, że do meczy ligowych się przygotowuje, nie wszystkie zawodniczki grają, więc jest to zawsze taka forma fajna, szczególnie dla tych, które nie są na boisku podczas spotkań ligowych.
Bardzo nas to cieszy, że mamy okazję pograć z takimi zespołami, z którymi na co dzień się nie spotykamy, czyli z pierwszoligową Silesią Volley, no i z ekstraklasową drużyną z Białorusi. Także uważam, że jak dla nas, jako zespołu drugoligowego, uważam, że jest to nie lada gratka i po prostu no, nie mogliśmy z takiej po prostu okazji nie skorzystać. I uważam, że jest to naprawdę super przetarcie przed dalszą częścią sezonu.
Turniejowe potyczki były doskonałym treningiem przed rozgrywkami ligowymi.
W tabeli na chwilę obecną jesteśmy w połowie i poważnym meczu z SMS-em Sosnowiec, a przed równie ciężkim z Wisłą Kraków, to zespoły, które są bezpośrednio za nami, więc w tych spotkaniach jak najbardziej liczymy i chcemy punkty. Z SMS-em się udało, 3 punkty są nasze. Natomiast tutaj najbliższa potyczka z Wisłą Kraków u nas no, będzie bardzo trudna do przeprawy. Mam nadzieję, że się uda i dzięki temu utrzymamy to miejsce w środkowej części tabeli.
Jeżeli by nam się udało wygrać, tam zdobyć powiedzmy może nie komplet, bo z Gliwicami na pewno będzie ciężko, ale no myślę, że szanse są i to spore, tym bardziej, że główny nasz przeciwnik, czyli Jawor, podejmujemy u siebie. Mamy go 15 lutego, także ja bym powiedział, że wszystko w naszych rękach w tym momencie.
Ciekawostką okazał się fakt, że na prośbę białoruskiej drużyny grano piłką Mikasa, która różni się od tej, którą posługują się na co dzień polskie siatkarki.
Przy zagrywce i przyjęciu zagrywki, także to jest decydujący, że tak powiem, najważniejsza różnica. Silesianki miały ogromny problem z przyjęciem i uważam, że no tutaj była ta różnica, która dzieliła powiedzmy nasze zespoły, przede wszystkim w tym elemencie.
Piłka to piłka. Jak się tyle lat trenuje w siatkówkę, to nawet i zdecydowanie gorszym modelem powinno się umieć odbijać.
Imprezę wygrała Silesia Volley.